Czołem moi kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku porannego basowania. Dzisiaj jesteśmy w basowym warsztacie dźwięku, e, ćwiczenia rozciągające, tak zwane pajączki. Kochani, na wstępie skrypcik e, jest dostępny, e, to jest skrypcik dwukartkowy, pięć ćwiczeń dokładnie tutaj jest, jest dostępny na moim Patronite. E, zachęcam Was bardzo serdecznie do odwiedzenia mojej strony, zobaczenia, jak wiele już materiałów tam jest. Myślę, że wiele, wiele, wiele się jeszcze pojawi. I cóż, dla mnie to jest ogromne wsparcie, pewnego rodzaju znak, że można troszkę jakby zaryzykować, iść dalej i, i pchać to do przodu, a dla kogoś tak naprawdę to może być, nie wiem, o jeden zestaw w maku mniej czy cokolwiek takiego. Także zachęcam, kochani, oczywiście w żaden sposób nie nalegam, ale zapraszam do tej wspólnej podróży. Jeżeli po prostu uważasz, że to na razie za dużo, to może zostaw suba, jakiegoś lajka, to też bardzo pomaga w kontekście algorytmów i tak dalej. Dobrze, moi drodzy, zaczęliśmy od ćwiczenia pierwszego, które już zagraliśmy. Dzisiaj na rozgrzeweczkę zrobimy sobie ćwiczenie drugie. Jest to y, ciekawy pajączek, obejmujący znowu, że tak powiedzmy, podobną zasadę ruchu y, i idziemy pod skos. Y, jak sobie zerkniecie, on jest on zapisany w pewnego rodzaju rytmie. Każdy następny przelot jakby jest dwa razy dłuższy, czyli mamy taka, taka, ta, taka, taka, ta, taka, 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 ka, taka, ta. Natomiast nie trzeba tego w takim rytmie grać. Można to sobie uprościć i zagrać to po prostu równymi wartościami. Jest to zapisane w taki sposób, żeby to było bardziej melodyczne. Kto jest do końca autorem, nie wiem, natomiast e, ja, będąc na lekcji u Wojtka Gąsiora, znakomitego basisty, mm, e, od niego otrzymałem to zadanie. E, przez jakiś czas bardzo dużo go ćwiczyłem. Było to takim moim elementem rozgrzewki i dlatego dzisiaj też dzielę się z Wami. Natomiast kto jest dokładnie autorem, to nie wiem. Zresztą myślę, że te wszystkie ćwiczenia tak naprawdę rozciągające, pajączkowe i tak dalej przy, e, gdzieś tam przenikają się mm, e, już od wielu, wielu lat i tak naprawdę mm, tylko w jakiś sposób są modyfikowane. No to prosto do ćwiczenia. Moi drodzy, zagramy go już tak, jak jest w skrypcie. Jest to na samym dole, także jeżeli ze względu na porę albo jakikolwiek moment, w którym to ćwiczycie, jeszcze nie jesteście rozgrzani, to może troszeczkę wiecie jakiegoś ruchu, żeby paluchy się troszeczkę, że tak powiedzmy, doszły do sprawności, krew dopłynęła i ruszamy sobie po kolei. Na górze macie rozpisane palce lewej ręki, jak tutaj jest napisane w skrypcie, bo w niektórych ćwiczeniach napisałem prawą. Więc tu mam uwagę. Po kolei idziemy sobie na e, e, że tak powiedzmy, przestrzał po kolei każdy palec, następna struna, następny próg, jeden, dwa, trzy, cztery. Tak, coś podobnego jak szliśmy we, wcześ-, we wcześniejszym ćwiczeniu. I potem, uwaga, tym razem nie jest zachowane tak, że każdy palec ma i swoją strunę, i swój próg. Tutaj jest jedyne zachowane to, że każdy palec ma swój próg. Natomiast zobaczcie, w następnym drugi palec już się przesunie. Tak jakby skracam, tak jakby się przesuwa w tą stronę linia. I potem trzecia wersja i ostatni dźwięk, czyli jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery. Drugi, trzeci, czwarty, trzeci, czwarty, czwarty. Tak? I ta sama zasada będzie się, tak jakbyśmy, wiecie, zamalowywali po prostu, jeśli byśmy sobie to w geometryczny sposób próbowali wyobrazić, tak jakby idziemy do góry i potem będziemy jakby w różny sposób tym pędzlem szli wokół tego naszego prostokąta. Drugi przykład jest cztery, trzy, dwa, jeden, czyli jakby wracamy się i zmieniamy układ ręki. Z tego, ja się tutaj patrzę na mój podkład, przykład, eh, przykład, podgląd, jak to widać. W taki sposób i idę znowu jakby w dół. Rozczytanie jest, znaczy trudne. Rozczytanie może troszeczkę zabrać czasu Wam, ale myślę, że poradzicie sobie bez problemu, bo zasada jest taka sama, tak? Czyli potem idę sobie cztery, trzy, dwa, jeden. I to już jest jakby trzeci aspekt. Wracam się w dół i znowu trzeci. Tym razem zaczynam jakby sobie niżej. Jakby się znowu wracam. dwa, jeden, jeden. I na sam koniec jeden, dwa, trzy, cztery. I znowu jeden, dwa, trzy, czyli jakby podnoszę sobie rękę do góry. jeden, dwa, jeden. Tak wygląda w całości. Dobra, teraz zagrajmy to bez jeszcze metronomu. A spróbujmy sobie policzyć raz. Znaczy to jest napisane, wiecie, ósemki, triola ćwierćnutowa, ćwierćnuty i półnuta. Czyli mamy taka, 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 ka, taka, ta. Czyli by było raz, dwa, trzy, cztery, raz, ta, ta, ta. Coś takiego w takim tempie można byłoby sobie to liczyć. Trzy, cztery. Ten przykład, jeśli chodzi o rytm, zobaczcie, daje nam trochę czasu na rozciągnięcie się, na jakby na, na spokój, tak? Przy każdej wartości, przy każdym jakby ostatnim tym punkcie zatrzymujemy się. Zagram to samo od progu wyżej.
Co jest dobrego w tym ćwiczeniu, to na pewno element tłumienia jeszcze tych pozostałych strun, tak? Czyli coś, co już mi teraz wychodzi w miarę automatycznie. Natomiast to, co sobie mówiliśmy w Zacznij od basa, w naszej serii basowych podstaw, tam był ten element, żeby się skupić właśnie, wiecie, nad pracy prawą, lewą ręką. No to tutaj już mamy przykład <clears throat> właśnie tylko jakby ruchu, który cały czas idziemy w górę, w dół, więc trzeba się skupić, tak? Zobaczcie na moją prawą rękę. Przy takim dużym ruchu nawet praw, jakby kciuk nie zatrzymuje się bardzo, jakby nie, nie opada, wiecie, jak na przykład grając sobie, grając jakieś takie melodie, to czasami jakby kciuk pozwala sobie, jakby ręka sobie bardziej opada, zaczepia się. Tu, tutaj jest jakby dużo tego ruchu, szczególnie przy spadaniu w dół. Nie? E, przepraszam, czasami nawet robię tak, że nie, jakby to nazwać, nie zostaje już, jakby kciuk nie, nie musi mi tak chodzić, tylko przez to, że jakby jest dużo dźwięków, to czasami zatrzymuję go tylko na mm, strunie najniższej albo na przystawce. No to dobra, to co? To chyba nasze ulubione tempo czterdzieści pięć. No dzisiaj zwiększam, znaczy dzisiaj od jakiegoś czasu. Czyli zaczniemy od trzeciego progu. Raz, dwa, trzy, cztery. To jest przykładowy rytm, tak? Możemy przejść oczywiście w tym samym układzie przez cały, przez cały gryf. Natomiast możemy sobie coś innego stworzyć, nie wiem.
Tak, tutaj jakieś są jakieś przykładowe dla waszej inspiracji rytmy. Co bym jeszcze mógł zrobić? No, spróbujmy teraz to samo ćwiczenie zagrać na równych wartościach. Czyli teraz jakby zapominamy o tym, że mieliśmy różne tam podziały i w, wkraczamy w świat równych, nie wiem, ósemek, szesnastek. Aha, zobaczcie, jak wracałem tutaj. O, właśnie, żeby sobie... Co byśmy jeszcze mogli dodać z wartości rytmicznych? Spróbujmy sobie ten podział, który już też mówiliśmy w niektórych ćwiczeniach. Tam, te, tam, ten, tam, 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 czyli długa, krótka. Z krótszą artykulacją jeszcze. Słyszycie, że się jakby bardziej buja, nie? Takie prawie R and B and soul. Yeah. Mhm. A. <laughs> Straciłem palce. Słyszycie, jak się wydobywa dźwięk? No to czyli tutaj już groove fajnie, fajnie, ale technicznie to coś się zaczęło dziać. Spróbujmy sobie jeszcze raz zwolnić. Teraz długa, krótka, długa.
No dobra, to mamy taki przykład i spróbujmy jeszcze sobie wrócić do równych y, ósemek, szesnastek w tym przypadku, tak? No właśnie. A, tyk, tyk, tyk. Dobra, dobra, to jakby były, jeśli sobie liczę raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, taka, tyk, taka, tyk, taka, tyk, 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 sobie tyk, um. A. Nie? Mhm. Ajajaj. Aha. No. Może to tempo jeszcze jest za szybkie, ale jak widzicie, jest pewnego rodzaju już wyzwanie, nie? Żeby sobie tyk, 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 tyk. Właśnie tutaj dobre są te wszystkie elementy. Ty, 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 ty. Mhm. No. <clears throat> Czuję, że jeszcze chwilę trzeba byłoby spędzić z tym ćwiczeniem, natomiast już nie chcę Wam zabierać zbyt wiele czasu, e, więc jak widzicie, no to było tempo czterdzieści pięć, czyli jakbyśmy to musieli sobie chyba pomyśleć dziewięćdziesiąt, prawda? Tyk, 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 tyk. A, Powiem tak, większą wydaje mi się trudnością tutaj jest praca prawej ręki niż lewej. Albo są to chyba różne elementy tak naprawdę i to, i to. Więc tutaj jest tak, tak szczególnie właśnie w tym, że mam Wiecie, jakby zupełnie inny ruch prawej ręki w dół, a inny zupełnie w górę, nie? Że jakby te przejścia cały czas tutaj naprzemienność w prawej ręce, no <clears throat> trochę w level up. Ale nie trzeba do tego podchodzić w ten sposób, można sobie e, spokojnie poćwiczyć tą wersję, jaka jest zapisana w skrypcie. Dobrze, moi drodzy. Cóż, tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo. Widzimy się w następnym odcinku porannego basowania. Życzę smacznej kawusi i wiele przyjemności z gry i z ćwiczenia. Do zobaczenia. Wyłączam nagrywanie. Hej.